Cześć widzowie, teraz się będę bujała na koniu bujanym razem z Dominiką. To zapraszam do oglądania. Tylko ja się będę bujała na koniu bujanym osobno, a Dominika osobno. Pierwsze właśnie ja się będę bujała. Teraz. Czekajcie widzowie, dobrze to jest ustawione? Dobra, tu z przodu jest ok i tu z tyłu też jest ok. No to zaczynamy. Tylko pierwsze ja się będę bujała, a później Dominika. Ok, koniec poprawiony, to zaczynam. Pomalutku wsiadam na konia i zaczynam się huśtać.
Okej, widzowie, tak się huśtałam na koniu, na biegunach, a teraz się będzie bujała Dominika. Okej, pomalutku zsiadam. Okej, z konia zsiadłam i teraz widzowie, teraz widzowie będzie się bujała na koniu Dominika. To chodź, Dominika, teraz ty się będziesz bujała, ja się już bujałam, widziałaś chyba, tak? Widziałam, jak się bujałaś. Nie chce ci się, Dominika, siku? Nie, na razie mi się nie chce. Okej, bo wiesz, że nie masz pampersa, ale bym nie chciała, Dominika, żebyś się na koniu zesikała. No, byłoby to niezbyt miłe. No nie byłoby miłe, bo by trzeba byłoby go później suszyć i czyścić. No właśnie. Dominika, czekaj tutaj, ja tylko sprawdzę, yy, czy cię na koniu yy, widać. Dobrze. I co, widać? Tak, widać cię. Super. No to nagrywamy. Tak. Dobra, tu jeszcze się popraw. A troszkę głowę masz krzywo. Teraz dobrze? Tak, teraz dobrze siedzisz. I cię pomalutku bujam. Tak, ale fajnie. Jeżdżę. No jeździsz, tak. Ale fajnie. Pamiętam, się już kiedyś na tym koniu bujałam. No, pamiętam. Nie wiem, co my to wtedy nagrywaliśmy, czy zabawę słoniem. Co my to wtedy nagrywali? Chyba zabawa słoniem. Tak. Będziesz się nim bawić, bo się odnalazł. Był cały czas w łóżku w pokoju. W dużym. O, to się znalazł. No, znalazł się. Teraz się huśtam. No, huśtaj się, huśtaj się. A później wiesz, co ci obiecałam? Basen. Tak, basen. Będzie super. No. Bo jeszcze nie byłam na basenie. No.
I tak, widzowie, bujała się Dominika na koniu na biegunach. No i widzowie, jeżeli Wam się filmik podobał, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Ja się już z Wami żegnam, to na razie, papa i widzimy się już na zjeżdżalni.